Był moment, w którym zrozumiałam, że cisza potrafi zranić bardziej niż krzyk. A najgłębsze blizny to te, które zostawia rodzina. Nazywam się Elwira, mam trzydzieści sześć lat. Ale ta historia zaczęła się, gdy miałam zaledwie siedemnaście. I choć minęło tyle czasu, do dziś słyszę w głowie ten krzyk. Jej głos. Krzyk mojej młodszej siostry. Tamtego dnia wróciłam do domu trochę później niż zwykle. Autobus się spóźnił, a ja miałam dodatkową godzinę w bibliotece, próbując nadrobić zaległości z matematyki. Nie sądziłam, że to wywoła aż taką burzę. Ale w naszym domu wszystko mogło wywołać burzę, jeśli dotyczyło mnie. Kiedy przekroczyłam próg, zastałam ich wszystkich w kuchni. Mama miała zmarszczone czoło, tata siedział z gazetą, udając, że nie słyszy niczego wokół. A Kinga, moja siostra, teatralnie rzuciła łyżką na stół i powiedziała z pogardą. Oczywiście, Elwira znowu się spóźnia. Bo przecież cały świat musi kręcić się wokół niej. Zamilkłam. Nie wiedziałam, co powiedzieć. I zanim zdążyłam otworzyć usta, usłyszałam coś, czego nigdy nie zapomnę. Dlaczego po prostu nie znikniesz? Wszyscy bylibyśmy szczęśliwsi. Nie spojrzała mi w oczy. Powiedziała to z takim chłodem, jakby mówiła o jakiejś rzeczy, nie o człowieku. A potem, co było najgorsze, moi rodzice nie zaprzeczyli. Nie powiedzieli, Kingo, nie wolno tak mówić. Nie stanęli w mojej obronie. Mama tylko spuściła wzrok. Ojciec wzruszył ramionami i odwrócił stronę gazety. Stałam tam, jakby czas się zatrzymał. Czułam, jak kolana zaczynają mi drżeć. Ale nie płakałam. Nie dałam im tej satysfakcji. Przeszłam obok nich w milczeniu, weszłam do pokoju, spakowałam kilka rzeczy, kilka ubrań, notatnik, książkę, stare zdjęcie babci. Kiedy schodziłam po schodach, Kinga powiedziała półgłosem, ale wystarczająco głośno, bym usłyszała. No i dobrze. Wreszcie będzie spokój. Nikt mnie nie zatrzymał. Nikt nie zapytał, dokąd idę. Był wieczór, padał deszcz, a ja po raz pierwszy w życiu naprawdę byłam sama. Zatrzymałam się dopiero na przystanku autobusowym na drugim końcu miasta. Przemoczona, zmarznięta, z torbą na kolanach. Nie miałam gdzie się podziać. Żadnych przyjaciół, którym mogłabym zaufać. Żadnej ciotki, która by mnie przyjęła. I po raz pierwszy zrozumiałam, jak okrutny może być świat dla kogoś, kto nigdy nie był kochany. Pamiętam, jak patrzyłam na swoje odbicie w szybie autobusu. Oczy opuchnięte od niewylanych łez. Włosy przyklejone do twarzy. A jednak w tamtej chwili poczułam coś dziwnego. Coś, co przypominało ulgę. Bo choć serce bolało, wreszcie nie musiałam udawać, że wszystko jest w porządku. Znalazłam schronienie w małym, tanim pensjonacie przy dworcu kolejowym.
Pokój miał tylko jedno łóżko, cieknący kaloryfer i zapach stechlizny, który nie znikał nawet po otwarciu okna. Ale to był mój pokój. Moje miejsce. Mój pierwszy krok w stronę życia, które miało być moje, nie ich. Pierwsze noce były najgorsze. Cisza była głośniejsza niż krzyki w domu. Tęskniłam za czymś, czego nigdy nie miałam, za ciepłem, za miłością, za ramieniem, na którym można się wypłakać. Ale wtedy nauczyłam się czegoś ważnego, że najpierw muszę być swoim własnym ramieniem. Pewnej nocy, leżąc na zimnym materaku, zadałam sobie pytanie, które zmieniło wszystko. Czy naprawdę zasługuję na to, co mnie spotkało? Odpowiedź przyszła szybciej, niż się spodziewałam. Nie. Nie zasługiwałam. I to był początek. Początek czegoś, co miało zmienić bieg mojego życia. Można mieć lat siedemnaście i czuć się, jakby się żyło już od wieków. Bo niektóre dni ważą więcej niż całe lata. Z początku myślałam, że to potrwa tylko kilka dni. Że mama zapuka do drzwi, że tata po mnie przyjedzie. Że ktoś zatęskni. Ale dni mijały, a mój telefon milczał. Cisza, którą wcześniej znałam tylko nocami, teraz wypełniała całe moje życie. Mieszkałam w najtańszym pensjonacie, jaki znalazłam. Prowadziła go samotna kobieta, która nie zadawała pytań. Płaciłam za pokój z pieniędzy, które wcześniej odkładałam na książki. Szybko się skończyły. Znalazłam pierwszą pracę kilka przecznic dalej, sprzątanie w piekarni, od piątej rano. Nielegalnie, za grosze, ale pozwalało mi kupić coś do jedzenia. Moje dłonie popękały od detergentów, ciało bolało od wstawania przed świtem, ale nie narzekałam. Nikt mnie tam nie oceniał. Byłam tylko jedną z wielu twarzy w tłumie. I to było moje schronienie, anonimowość. Wieczorami wracałam do pokoju z bolącymi plecami i mokrymi butami. Czasem zasypiałam w ubraniu, czasem wcale. A kiedy myśli zaczynały krzyczeć głośniej niż rzeczywistość, pisałam. W starym zeszycie, jedynym, który zabrałam z domu. Pisałam wszystko, żal, gniew, tęsknotę. Bo tylko papier mnie nie przerywał. W pewien czwartek, gdy deszcz lał bez końca, wracając z pracy, zatrzymałam się pod daszkiem starego sklepu z używaną odzieżą. Mokra, zziębnięta, ze ściśniętym żołądkiem, patrzyłam w wystawę pełną ubrań z innych żyć. I wtedy zobaczyłam ją. Stała po drugiej stronie ulicy. Starsza kobieta w granatowym płaszczu, z parasolem, który walczył z wiatrem. Patrzyła prosto na mnie. Przez chwilę myślałam, że się mylę, ale nie. Uśmiechnęła się delikatnie. Potem podeszła. Nie powinnaś tak stać na zimnie, dziecko, powiedziała z ciepłem w głosie, które niemal mnie zmiotło. Zamurowało mnie. Nie pamiętałam, kiedy ostatni raz ktoś zwrócił się do mnie z troską.
Znam ten wyraz twarzy. Sama kiedyś tak wyglądałam. Głód, zmęczenie i ta bezradność. Chodź. Napijesz się herbaty. Nie ufałam obcym. Ale coś w jej spojrzeniu przypomniało mi babcię. A może po prostu byłam zbyt zmęczona, żeby dalej się bać. Zabrała mnie do małego mieszkania na poddaszu. Pachniało cynamonem i kurzem, a w tle grało stare radio. Na ścianach wisiały zdjęcia dzieci, wnuków, psa. Zaparzyła mi herbatę z malinami i położyła na stole talerz z ciastem. Nazywam się Irena. A ty? Elwira. Ile masz lat, Elwiro? Siedemnaście. Skinęła głową. Nie pytała więcej. Jakby wiedziała, że reszta i tak wyjdzie z czasem. Tego wieczoru zasnęłam na jej kanapie, przykryta kocem, który pachniał lawendą. Obudziłam się dopiero rano. Po raz pierwszy od tygodni spałam spokojnie. Pani Irena nie miała wiele, ale miała serce, które potrafiło pomdrugeścić samotność innych. Nie pytała o moją rodzinę. Nie wypytywała o szczegóły. Dała mi ciepło i spokój, rzeczy, których nie znałam nawet z dzieciństwa. Zaproponowała, żebym została na jakiś czas. Pomagałam jej w domu, robiłam zakupy, odkurzałam. W zamian dostawałam posiłki i łóżko. To była umowa, której nie trzeba było podpisywać. I choć wciąż sprzątałam w piekarni, wieczory u niej były jak powrót do świata ludzi. Pewnego dnia, kiedy pomagałam jej porządkować starą komodę, wyjęła teczkę z dokumentami i położyła ją przede mną. Masz talent do liczb? Zapytała. Skinęłam głową. Zawsze byłam dobra z matematyki. Uśmiechnęła się i podała mi formularze. To papiery do szkoły wieczorowej. Miałam je dla kogoś innego, ale może to jednak było dla ciebie kropka. Wzruszyłam się. Po raz pierwszy od dawna poczułam coś więcej niż ból, poczułam nadzieję. Od tamtego momentu coś się zmieniło. Wstałam następnego dnia z nową siłą. Zaczęłam uczęszczać na zajęcia wieczorowe, w wolnych chwilach uczyłam się z podręczników, które pożyczyła mi pani Irena. Każda litera, każdy wzór matematyczny był jak cegła w murze, który budowałam między sobą a przeszłością. Nie wiedziałam jeszcze, dokąd mnie to wszystko zaprowadzi. Ale wiedziałam jedno. Nigdy więcej nie pozwolę, by ktoś odebrał mi poczucie własnej wartości. Nie trzeba być kimś ważnym, by zostać dostrzeżonym. Czasem wystarczy być sobą. Ale bycie sobą to najtrudniejsza forma odwagi. Mijały tygodnie. A potem miesiące.
Każdy dzień był krokiem pod górę, czasem w błocie, czasem w śniegu, ale zawsze do przodu. W piekarni zaczęli mnie rozpoznawać. Nie po imieniu, bo nikt go tam nie znał, ale po tym, jak dokładnie myłam podłogi, jak pilnowałam porządku. Ta cicha dziewczyna z rana, tak o mnie mówiono. Szkoła wieczorowa była moją ucieczką. Choć zaczynałam zajęcia zmęczona, z dłońmi wciąż pachnącymi mąką i chlorem, czułam się tam jak ktoś inny. Książki, równania, nauczyciele, wszystko to było dla mnie jak oddech świeżego powietrza. Czułam, że buduję coś, co może przetrwać. Coś, czego nikt mi nie odbierze. Najbardziej pamiętam panią profesor Nowicką, nauczycielkę rachunkowości. Kobieta w okularach, o surowym spojrzeniu, ale cichym sercu. Przez pierwsze tygodnie nie zwracała na mnie uwagi, poza suchym proszę usiąść lub dobrze. Aż któregoś dnia, po sprawdzianie, poprosiła mnie, bym została po lekcji. Podeszłam do jej biurka z bijącym sercem, myśląc, że zrobiłam coś źle. Spojrzała na mnie i powiedziała krótko. Twoje wyniki są imponujące. Nie masz tu rodziców. Nikt cię nie naciska. A mimo to jesteś najlepsza w grupie. Dlaczego? Zająknęłam się. Bo to moje jedyne wyjście. Ujęła długopis i zapisała coś na kartce. Podała mi ją. To adres mojego znajomego. Biuro rachunkowe. Szukają kogoś do pomocy. Niewielkie pieniądze, ale legalna umowa i doświadczenie. Jeśli się postarasz, możesz mieć coś więcej niż tylko szmatę i mop. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Głos uwiązł mi w gardle. Po raz pierwszy ktoś nie tylko zauważył moją pracę, ale ją docenił. Wróciłam do mieszkania pani Ireny z kartką w dłoni, jakby była biletem do innego świata. Spojrzała na mnie, jeszcze zanim zdążyłam coś powiedzieć. Widzisz? Mówiłam, że nie jesteś stworzona do sprzątania cudzego życia. Masz stworzyć własne. Rozmowa w biurze była krótka. Małe pomieszczenie z dwoma biurkami, zapachem kawy i tonami papierów. Mężczyzna, pan Jakub, był spokojny i rzeczowy. Potrzebuję kogoś do wprowadzania danych. Reszty nauczysz się w praktyce. Wynagrodzenie na początek minimalne, ale jeśli pokażesz, że potrafisz więcej, porozmawiamy. Zaczęłam tydzień później. Godziny spędzone nad fakturami, obliczeniami i rejestrami były dla mnie jak układanki logiczne, dokładnie to, co kochałam. Nikt tam nie wiedział o mojej przeszłości. Nikt nie patrzył na mnie z góry. Liczyło się tylko to, co potrafię. A ja potrafiłam.
Z czasem powierzano mi coraz więcej obowiązków. Pan Jakub po kilku miesiącach zaprosił mnie do swojego gabinetu. Elwiro, jest coś, co chciałbym ci zaproponować. Pracujesz tu, jakbyś była u siebie. Masz talent, organizację, lojalność. Chciałbym, byś została moją asystentką. Byłam w szoku. Od sprzątaczki do asystentki biura rachunkowego w niecały rok. Czułam się, jakbym odnalazła w sobie kogoś, kto przez lata był zakopany pod warstwami wstydu i bólu. Po godzinach pracy zapisałam się na kurs księgowości. Uczyłam się nocami. Pani Irena parzyła mi herbatę i mówiła, że nigdy nie była dumna z nikogo tak, jak ze mnie. To dzięki niej przestałam myśleć o sobie jako o tej, która przeszkadza. Zaczęłam widzieć siebie jako kobietę, która, choć złamana, zbudowała się od nowa. Pewnego wieczoru, kiedy siedziałam przy kuchennym stole z papierami do egzaminu, pani Irena przyniosła mi kopertę. To do ciebie. Z miasta rodzinnego. Zamarłam. Wzięłam ją ostrożnie, jakby mogła mnie oparzyć. Na odwrocie rozpoznałam pismo mojej matki. Nie otworzyłam jej od razu. Trzymałam ją przez kilka dni. Jak relikt przeszłości, którego się boisz, ale który wzywa cię z mroku. Gdy w końcu zerwałam kopertę, zobaczyłam tylko kilka linijek. Elwira, nie wiemy, gdzie jesteś. Jeśli możesz, odezwij się. Tata jest chory. Kinga też nie radzi sobie najlepiej. Potrzebujemy cię, kropka. W głowie rozbrzmiewało echo tamtego wieczoru. Dlaczego po prostu nie znikniesz? A teraz, potrzebujemy cię, kropka. Ironia losu? Sprawiedliwość? A może po prostu czas, który zatoczył koło? Z biegiem lat niektóre rany się nie goją, one tylko uczą, jak żyć z bliznami. Ale gdy los odwraca karty, pytanie brzmi, co zrobisz, mając władzę, o której kiedyś tylko marzyłaś? Minęły cztery lata od chwili, gdy opuściłam dom. Cztery lata samotności, pracy, nauki. Cztery lata, w których każda decyzja była cegłą w fundamencie mojego nowego życia. Elwira, którą kiedyś można było zbyć milczeniem, już nie istniała. Miałam dwadzieścia jeden lat i pracowałam jako księgowa w małej, ale dynamicznie rozwijającej się firmie. Miałam własny pokój w mieszkaniu pani Ireny, która nadal była dla mnie jak rodzina. Wciąż nie miałam zbyt wiele, ale to, co miałam, było moje, uczciwie wypracowane, czyste, prawdziwe. W niedzielne poranki lubiłam wstawać wcześniej i pić herbatę na balkonie. Patrzyłam na wschodzące słońce, jakby każda jego smuga mówiła, zobacz, przetrwałaś.
I wtedy, tamtego ranka, gdy jeszcze nie zdążyłam dopić herbaty, usłyszałam dzwonek do drzwi. Poczułam coś dziwnego. Intuicja, która ścisnęła mi żołądek. Nie spodziewałam się nikogo. Otworzyłam. Przez kilka sekund nie mogłam oddychać. Na progu stali moi rodzice. Mama, postarzała, z siwymi włosami i oczami zapadniętymi od zmęczenia. Ojciec, wychudzony, z laską, której nigdy wcześniej nie potrzebował. Za nimi Kinga. Zmieniła się. Miała podkrążone oczy, cera była blada, a jej postura, jakby świat z niej uszedł. Nikt się nie odezwał. Przez długą chwilę tylko na siebie patrzyliśmy. Potem matka szepnęła. Elwira, błagam. Potrzebujemy cię, kropka. Zaprosiłam ich do środka. Nie z litości. Z ciekawości. Bo choć nie wiedziałam, co przyszli mi powiedzieć, wiedziałam, że przeszłość właśnie wróciła, nieproszona, ale nieunikniona. Usiedli na kanapie. Pani Irena zerknęła przez drzwi kuchenne, a potem wycofała się cicho, jakby przeczuwała, że to spotkanie musi się odbyć bez świadków. Mama mówiła pierwsza. Powoli, jakby każde słowo ważyło tonę. Ojciec ma problemy z sercem. Kinga miała wypadek. Potrzebuje rehabilitacji. A firma, nasza piekarnia, zbankrutowała. Zrobiliśmy wiele błędów. Zaciągnęliśmy kredyty i teraz grozi nam utrata domu. Milczałam. Patrzyłam na nich z dystansu, którego przez lata się nauczyłam. Na twarzy Kingi nie było widać skruchy. Jedynie zmęczenie. Jakby była tu z przymusu, nie z potrzeby naprawy. Ojciec chrząknął. Słyszeliśmy, że dobrze ci się wiedzie. Że jesteś księgową. Może mogłabyś spojrzeć na nasze dokumenty. Pomóc w negocjacjach z bankiem. Nie odpowiedziałam. W głowie miałam tamten wieczór sprzed lat. Tamto zdanie, które złamało mi serce. Dlaczego po prostu nie znikniesz? Teraz ci sami ludzie stali przede mną w ciszy, którą kiedyś używali jak broni. Ale już nie byłam tą samą dziewczyną. Wstałam. Podeszłam do okna. Wzięłam głęboki oddech. Dlaczego przyszliście właśnie do mnie? Mama spuściła wzrok. Bo tylko ty możesz nas uratować. Kinga skrzywiła się. Nie przesadzajmy. To tylko pomoc w papierach. Spojrzałam na nią.
Ton jej głosu wciąż ten sam. Jakby nigdy mnie nie przeprosiła. Bo nigdy nie przeprosiła. Powiedz mi, Kingo, zaczęłam, czy ty naprawdę nie widzisz, jak bardzo mnie wtedy skrzywdziłaś? Milczenie. Czy ty naprawdę nie pamiętasz, jak wszyscy troje pozwoliliście mi odejść, jakbym nie istniała? Jakbyście byli wdzięczni, że się wynoszę? Ojciec wstał powoli. To były inne czasy. Byliśmy zmęczeni. Popełniliśmy błędy. Westchnęłam. Nie chodzi o to, że popełniliście błędy. Każdy je popełnia. Chodzi o to, że nigdy nie przyznaliście się do nich. Przyszliście tu, bo wam się to opłaca. Nie dlatego, że mnie szanujecie. Zapadła cisza. Mama zaczęła płakać. Ojciec zamilkł. A Kinga po raz pierwszy spuściła wzrok. Wyszli po godzinie. Bez krzyku, bez obietnic, bez rozwiązania. Zostawili tylko cień, który na nowo zaciążył mi w sercu. Wieczorem siedziałam przy stole z filiżanką herbaty, a pani Irena podeszła cicho i usiadła naprzeciwko mnie. Nie musisz ich ratować, Elwiro. To, że potrafisz przebaczyć, nie znaczy, że musisz wracać do ognia. Nie odpowiedziałam. Tego wieczoru nie byłam pewna, co czuję. Ból? Triumf? Wątpliwość? Ale jedno wiedziałam na pewno. Tym razem to ja miałam wybór. Zamknięcie drzwi nie oznacza nienawiści. Czasem to jedyny sposób, by nie zatracić siebie. Kropka. Dni po ich wizycie mijały powoli. W powietrzu wisiało coś ciężkiego, czego nie potrafiłam nazwać. To nie był już gniew, nie ten ostry, bolesny, który paraliżował. To było coś bardziej dojrzałego. Coś, co przypominało rozczarowanie. Nie miałam obowiązku im pomagać. Ale mimo to nie umiałam spać spokojnie. W nocy wracały obrazy, ojciec z laską, mama z drżącymi rękami, Kinga, bez siły, bez dumy. Czy naprawdę się zmienili? Czy może tylko grali kolejny raz? Pewnego popołudnia zadzwonił telefon. Numer nieznany. Odebrałam. Elwiro? To ja, mama. Cisza po drugiej stronie była długa. Ojciec miał zawał. Kinga jest z nim w szpitalu. Nie proszę cię o pomoc. Po prostu chciałam, żebyś wiedziała. Nie odpowiedziałam. Zakończyła rozmowę, zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć. Siedziałam długo w fotelu. Potem wstałam, ubrałam się i poszłam na spacer. Przechodziłam obok tej samej piekarni, w której kiedyś myłam podłogi. Teraz jej właściciel witał mnie uśmiechem, czasem prosił o radę finansową. Ludzie, którzy kiedyś na mnie nie patrzyli, teraz mówili, pani Elwiro. Zmieniłam się.
Urosłam nie tylko wiekiem, ale i sercem. I to właśnie to serce kazało mi podjąć decyzję. Następnego dnia pojechałam do szpitala. Weszłam cicho, nie dzwoniąc wcześniej. Odnalazłam pokój. Kinga siedziała przy łóżku ojca. Jej twarz była zmęczona, oczy czerwone od płaczu. Zerknęła na mnie z niedowierzaniem. Przyszłaś? Skinęłam głową. Ojciec spał. Blady, kruchy. Jak cień tego mężczyzny, który kiedyś nie potrafił wykrztusić słowa obrony, gdy jego córkę wyrzucano z domu. Kinga wstała i podeszła bliżej. Nie wiem, jak mam z tobą rozmawiać. Zawsze myślałam, że to ty byłaś problemem. Teraz widzę, że to my wszyscy byliśmy. Patrzyłam na nią długo. Milczenie było gęste. Nie przyszłam tu po przeprosiny, powiedziałam w końcu. Przyszłam, bo sama musiałam wiedzieć, kim jestem. I kim nie chcę być. Usiadłam obok. Nie dotknęłam ojca, nie pogłaskałam. Ale byłam tam. Obecność, nie litość. W kolejnych tygodniach pomagałam im, na swój sposób. Skontaktowałam się z bankiem, przeanalizowałam dokumenty. Znalazłam plan restrukturyzacji długów. Nie robiłam tego dla nich. Robiłam to dla siebie, by wiedzieć, że potrafię dać coś z siebie, nie tracąc godności. Nie wróciłam do tamtego domu. Nie zasiadłam z nimi przy stole. Spotykaliśmy się w przestrzeni neutralnej, biurze, szpitalu, urzędzie. Zawsze z dystansem. Zawsze z granicami. Z czasem mama zaczęła pisać listy. Długie, nieporadne, pełne słów, które miały nadejść lata wcześniej. Nie odpisywałam, ale czytałam każdy z nich. I wiedziałam, że to już nie ja muszę nosić ciężar ich win. Minął rok. Pani Irena zmarła spokojnie we śnie. Odeszła tak, jak żyła, cicho, godnie, z sercem pełnym troski. Zostawiła mi mieszkanie, książki, list i słowa, które dziś noszę jak najcenniejszy dar. Niech cię nie definiują ci, którzy nie potrafili cię pokochać. Twoja wartość nie zależy od ich ślepoty. Dziś prowadzę własne biuro rachunkowe. Pomagam ludziom, którzy, jak ja kiedyś, nie mają nic poza nadzieją. Nie wszystkim można pomóc, ale każdemu można spojrzeć w oczy bez oceny. To mój sposób na spłatę długu wobec pani Ireny. I wobec samej siebie. Czasem jeszcze mijam matkę na targu. Kiwamy głowami z daleka. Żadnych słów. I to wystarcza. Kinga napisała kiedyś e-maila. Krótko. Chciałam tylko, żebyś wiedziała, że zazdroszczę ci odwagi. I że żałuję.
Nie odpisałam. Nie dlatego, że jej nie wybaczyłam. Ale dlatego, że nie muszę już niczego zamykać. Bo zamknięcie już się dokonało. Bo prawdziwe zwycięstwo to nie krzyk. To spokój.